Hejka, ogólnie jest 11:35 i ja zaczynam vloga z Sylwestra. Aktualnie czytam Jutro Johna Marstena i chcę zacząć dzisiaj Dwa wybory Diany Wolver. Jeśli źle przeczytałam, to przepraszam. I teraz chyba będę grać w Simsy. Trochę sobie pogram, a później zabiorę się za czytanie jutra. Ogólnie jestem tutaj na 108 stronie, czyli tutaj. I jak mówiłam, pogram sobie teraz w Simsy. Hej!
Hejka.
Ogólnie będziemy robić Escape Room. Mamy tu po 6 zadań, plus jeszcze ja mam takie coś w stylu nie robię tego zadania i dwie kartki pomocy. Nie wiem, czy widać. Gdzie jest napisane pomoc? Zosia nie ma, ale będziemy się chyba moimi posługiwać, no nie?
No.
No, a co aktualnie czytasz?
Był sobie pies. Zaraz wam pokażę. Nie wiem, czy ktoś tutaj ma. Ale jestem dopiero na początku.
Okej, to lecimy robić Escape Room. Hejka, ogólnie jest około 15:20 i jeśli chodzi o ten Escape Room, to się udał. Jednak się odzywałam, bo też nagrywałam trochę TikToki. Hejka, jest 15:20 i jeśli chodzi o Escape Room, to się udał, nawet fajnie było. I jeśli chodzi o książki, to nic na razie nie przeczytałam. Chyba to taki dzisiaj jest mój dzień nieczytania. Ogólnie z Zosią oglądałyśmy TikToki. Więc fajnie, a teraz chyba idę oglądać dalej TikToka.